Bez wyjątku.
Okej.
Kowal, znasz na, to, na tę mapę zajebisty spot pod Judge'a albo shotgun? Jakiś?
Eee, chyba nie...
Tak. Tak, na obronę znam.
Tak, tak. Na obronę.
Tam przy drzwiach.
Wiesz, że jak jest, e, bodajże
Na midzie.
E, jak ci robią się...
że stoisz na, stoisz na drzwiach.
E, pytanie, jak on, jak się on nazwał Sage? Dopiero był u mnie napisany gracz piąty. E,
Po to bot.
serio, bo ty tak myślą?
No.
To jest, że mamy bota.
Mamy Sage jako bota! Mogę liczyć na healing. Tylko umówmy się, jak będę go najprędzej
A wiesz, że
Spike jest tutaj.
potrzebował.
tak, jak będzie miał minus pięć H P, to dostaniesz heala.
Hmm. Czyli mówisz, że dostanę reza? <laughs>
Eee, Rezia to nie możesz liczyć, jak ja jestem Sage.
Tak Moira, która próbuje wyhealować
O nie, ten Sowa bierze szeryfa.
zwłoki, tak jak Moira, która próbuje wyleczyć zwłoki, co nie?
O nie!
Zobaczymy, jak będzie grał.
Rush B! Sowa, posuń dupsko.
Sprawdzam teren.
Aha, wychylił dwa strzały z C Z-ki w łeb. Okej. Okay.
Eee, będzie strzelił w ciało od razu.
On celuje po prostu perfekcyjnie.
Wróg padł.
To, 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 to jest straszne.
Ulecz.
E, bot Sage z tasakiem.
Zero.
Został jeden wróg.
Mi się wydaje, że po prostu on się nazwał jakoś niedozwolenie i tak mu daje to za, jako zmianę.
Został jeden gracz.
Nie, może się nazywał Kaczyński, albo Duda w sumie.
Żyłem więcej, niż są sobie w stanie wyobrazić.
Oj tak.
Wiesz, że to możliwe.
Jej, Deli, umarłem jako pierwszy, nie zadałem ani jednego damage'a i tak jestem nad tobą.
E, bo to losowo daje.
Tak, tak.
Nie, a czy kupisz?
Na pewno.
A, bo masz też lepszy fundusz, bo kupisz Bakiego.
Uważajcie na siebie.
Chyba to bierze pod uwagę.
Mony! Nie, to Shero kupił Bakiego. Ja mam Ghosta.
No to tak, ja mam najgorszy.
Ja tędy nie idę. Mam to w dupie. O, smoke. Zabiłem. Shock dart.
Ograniczam ich wizję.
Zabieram wizję.
Ostrożnie. Podłożyłem spajka.
Mój Ares. To jest. Ratatata, kurde. Nope.
Plecy wam robi.
O, tu jest. <laughs> Okej.
Został jeden wróg.
Głupiec.
No co tu zaraz? No chillu.
Myślałem, że spadł już.
Przeładowuję.
Jest ten twój ghost. A tam.
Spójrzcie na mnie i wiedzcie, że jestem tuż obok.
Głos ma ghosta.
Dalej idziemy? Dalej na to C? Okej. Znaczy na to A.
E, nie, ja, nie, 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 ja tak ruchowo przyszedłem. Chodźcie teraz na B. Go B, go B.
Dobra, a jestem... Ja jestem nad wami. Jej.
No jakby dużo się nie zmieniło.
Daj, daj spajka w Daj spajka.
Jak to nie?
Walczmy razem!
Yy, boję się, gdy to mówisz.
Kurwa sowa.
Przeładowuję.
Sage, res me, Sage.
Kowal?
Yy, Shero, Plant. Widać, że po...
Tam jest, obita.
Został jeden wróg.
Zabita.
Good, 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 good. Plant, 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 plant.
Ostatni będzie od A.
Ostatni był u nas na plecach.
A, a, a nie zabił. A, dalej jest na plecach.
Jest mid, jest mid. Dobra. Wow.
Właśnie dlatego jesteśmy drużyną.
On ma skina fajnego, kurwa mać.
Wow.
O nie, Kowal zabił.
Sobie ostatni jeszcze mecz taki eko, a potem po ten.
Za, o za dużo.
I to dwóch! Ha!
No właśnie, to nie, to źle bardzo.
Deli, czemu grasz ze Spektrum? Jak masz hajs?
Bo czekam, aż zginę.
Nie zwalniamy!
A, no przecież.
A.
Sprawdzam teren.
Plecy. Zero, uwaga, plecy. Kurde, ta sieć wszystko psuje.
Przeciwnik zabity.
Ale zabija.
Spike leży na A.
Coś tam jeszcze zero?
Aaaa!
Został jeden wróg.
Wciąż trwa.
No wzięła i mi zajebała spektrę.
Rozwalili moją kamerę.
Nikogo nie widziałem w tej rundzie.
Ja widziałem dwóch. Jednego zabiłem, drugim nie zabiłem.
Prowadź moje stopy.
A ja nikogo nie widziałem w tej rundzie. O, heretyk.
Oj, oj, ale mi
Zero to heretyk.
Tam.
Nie graj z Famasza.
Go see, go see.
O, no przecież. Jeszcze jest C.
Zero, nie graj z Famasa.
Nie ogarniam tej mapy. Znaczy, ogarniam, ale zapominam, że to są trzy punkty.
Tak,
Czyli nie ogarniam. A no, teraz idziemy C, więc Vandal.
Tu jest broń.
Ujawniam obszar.
Jebany przeszedł gdzie indziej tym razem.
Idziemy B.
Blokuję wizję.
Uwaga, jeden lubi raszować.
I am the hunter! O kurwa, wyszedł od tego. Wyszedł od
Nieprzyjaciel zdjęty.
Spike leży na środku.
Mam spajka.
Ja, heada by strzelił.
Ujawniam obszar.
Bot? Bo ona się zachowuje.
Spike podłożony.
Nie, pewnie miał... Pewnie to jest tak, że po prostu to jest jakaś niedozwolona nazwa i daje to jako gracz jakiś tam i potem daje nazwę.
Tak, że-
Został jeden
Raczej, bo, ra, raczej boty nie mają skinów.
Daje postać.
Został jeden
R raczej botów nie daje. Myślę, że to jest po prostu nazwa.
Moja babuszka mówiła, żebym się nie przechwalał. Ale tym razem zrobię wyjątek.
O nie, Kowal dalej za wysoko.
Nawet krew na rękach nie
Wiem. Właśnie to, to, to jest dziwne. Ja się boję.
Bój się, bo cię żyjemy.
Tam.
O nie.
Zdobyć twoją moc.
O nie, tylko nie to. Będziesz mieć ujem, ujemne pięć mocy.
A <laughs> to tylko działa na jeden mecz.
Zacznij uciekać, sowa.
Sprawdzam teren.
Nie wiem.
Widzę wroga na A.
To dla ciebie.
Po, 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 potrzebne mi... A gdzie to się wszyscy chowają?
O kurwa! Jeszcze od góry wyszedł.
Nigdzie się nie ukryjecie.
Został jeden gracz. Spike leży na A.
Ten typa po prostu stoi i strzela. Nawet się nie ruszył.
Na... On mnie zabił na ślepo. W sensie...
Bo on musi spojrzeć prosto w twojego orba.
Ja, ja
To jest gówniane.
W sensie nie na ślepo, nie na ślepo. Źle powiedziałem.
Został jeden wróg.
Raz trafił.
Co?
On mi tylko raz trafił w klatkę piersiową. Zabrał mi
Zobacz, czy ktoś jeszcze ciebie nie trafił.
Spokojnie, zabiłem wszystkich, można grać.
Zostałem wyleczony przez Sage.
No i w, i, i w sumie bardzo dobrze.
O, dobra, jednak nie musiałem zjeść twój zwłok, Kowal. Musiałem ci pogrozić.
Jej.
Wywrócić do formy.
Dobra. Guardian.
Go B, go B, B, go B.
C?
Go B.
A, B. Trzymaj.
Lecisz, Shero. Ciśniesz ich.
Zero.
Dasz radę.
Graj.
Dobra robota.
To ma być tu.
Sorki.
Dobra robota, przepraszam.
Blokuję wizję.
Ujawniam
Znaleźli mój potykacz.
Uhu!
Jeden idzie od A.
Boże, to twoja kam...
A kogo myślałeś? Fińskiego ministra obrony?
Podłożony.
Na pewno.
Zabieram
A nie?
Lotka błyskawicy.
Dobra. Tego
Płomyk zgasł.
Kurwa mać!
Został jeden
Sprawdzam teren.
Klatka odpalona. Zmiażdżyłem ostatniego szkodnika.
I tak dobrze.
Wrogowie są blisko.
Wydaje, wracam do siebie. Mam tę moc. Mam tę moc.
Przeładowuję.
Mam tę moc. Wydaje, nie pamiętam tekstu.
Ale generalnie, ej, Kowal, Kowal, widzisz, że yy, Reyną mi idzie znacznie lepiej niż normalnie.
No tak.
W sensie, nie wiem, to może jest kwestia tego, że ten... Kwestia tego, że po prostu tam y, nie boję się ten.
Że ty się po prostu wpierdalasz w pojedynki i przynajmniej Reyną dajesz radę, jeżeli wygrasz, to nie jesteś już taki useless.
<laughs>
Tak.
Ty, jest, ty masz zbyt dużo z Reaper Maina.
Sprawdzam teren.
I to tak w chuj za dużo.
Jak?
Deli, ochroniłem cię.
Ograniczam ich wizję.
Jak mnie ochroniłeś? Jet, Jet mi...
Widzę wroga na B.
A, to ty byłeś.
Przed pociskami!
Koniec żartu!
Tam był Feniks!
Już po was!
Właśnie obroniłeś go przede mną.
Uleczę cię.
Przez ciebie pociski przelatują ze dwóch chwil.
Lotka błyskawicy.
Przeładowuję.
Ała! A gdzie to się wszyscy chowają?
Shit, minus sto trzynaście.
Spike leży na środku.
No, trochę utrudniłeś.
Zostało trzydzieści sekund.
Odzyskałem Spajka.
Zostało dziesięć sekund.
Zagadać.
O, runda jeszcze się nie skończyła.
Podłożyłem Spajka.
Ujawniam obszar.
Tak. A ja przegrałem pojedynek z Raze. Wow, Sowa, ale rzecz. I de facto zostało jej sto trzynaście, tak.
Został jeden wróg.
U, okej, zdjęty.
Klatka odpalona.
Został jeden gracz.
Yy, on jest od pleców idzie. <laughs> Jak się rozgląda. Już nie zdąży.
No nie miał jak.
Niech próbują mnie złapać.
No.
Jakbyś zniszczył kamerę, to by miał okazję mnie zabić.
Ale najpierw musiał wiedzieć, gdzie jest kamera.
Tyle, że ułomność.
Chodźcie C.
A ta strzałka była tylko dla utrudnienia mu.
Nie. C.
Eee, ko dobra, kogoś z nich nie zabiłem. A, Brimstone. No, nie zabiłem.
Żadnych jeńców.
W poprzedniej rundzie.
No nie.
Nie ma to jak liczyć. Kogo nie zabiłeś, a kogo zabiłeś.
Widzę wroga na C.
Zabieram wizję.
Szczerze powiem tyle, na, na snajpera to twoje nie jest aż takie dobre.
Piekło!
Twoje oko, bo ono działa tylko na niego jak ten, jak się prosto w nie gapi.
Przeładowuję.
Przeładowuję.
Mam cię.
Dobra, muszę poczekać, aż się
Dwóch pleczy.
Wróg padł.
skończy ten Molly.
Jeden od pleców.
Race.
Klatka odpalona.
Tu jest snajper.
Dobra.
Został jeden wróg.
Uuu.
No, e, w ogóle wygrywamy na razie do zera.
Strzelanie lul.
To coś nowego.
Bądźcie elastyczni niczym cięciwa. Tego wymaga walka.
Aha.
Tam.
On chce, żeby mi się kręgosłup zaczął wyginać w drugą stronę.
Tak.
Ty kurwo. Sam umrzyj.
<laughs>
Głęboki wdech.
Raszujmy ich.
<laughs> Rush B!
Co?
O kurwa! A to smoke.
Tutaj są.
No dawaj, ujawnię.
Ograniczam ich wizję.
E, Minus sześćdziesiąt dziewięć.
Odzyskałem Spike'a.
Spike leży na A.
Sage, res, res, please.
Źle mówisz.
Uuu, Sage leci mnie wskrzesić.
Klatka odpalona.
Twoja służba wciąż trwa.
Nie? Nie?
Dopadłem go.
Thank you.
Eee!
Został jeden wróg.
O Boże, to R N G. Um.
Zabiłem już plecy. A, mam planta.
Dobra.
Mogę jeszcze mówić.
Tu jest. Idzie od góry chyba.
Blokuję wizję.
A chuj tam w dupę.
Podłożyłem Spike'a.
W boku idzie.
Ograniczam ich wizję.
Ratata.
Przeładowuję.
Nie.
Sejwuję chyba.
Nie będzie sejwować. Ona jest tu zbyt blisko nas.
Przeładowuję.
Ma ulta. <laughs>
Tak, dlatego ja, jest, ja jestem rozdzielony od tego typa, ale sowa jest ułomna. Nie, ona nie zdąży.
Sejwuję.
Nie ma jej tu. Spierdoliła. Okej. To bye bye. Deli, zaczekaj!
Dobra, czekam aż mnie zrasuje.
Widzisz, moja taktyka zadziałała.
Korzystajcie z moich informacji. Nie dajcie im się przegrupować.
Nie.
Nie.
Zero!
Kurwa.
Ukradła mi mój skin. Wzięła i mi za... Thank you. Nie powiedziałem tego, nieważne.
Nagranie mam.
Ten B.
Ujawnimy ich tajemnicę.
Nagranie? Okej.
Rush, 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 rush.
O.
Widzę wroga na A.
Przeładowuję.
Przeładowuję.
Ała, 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 ała.
Blokuję wizję.
Dupy to mam.
Nigdzie się nie ukryjecie.
Dostał.
Znaleźli mój potykacz.
Został jeden wróg.
Do piachu.
Rush him, rush him, rush him, rush him, rush him.
Doskonale.
Byli ślepi.
Good. Woo!
Dobra, teraz muszę użyć ulta.
Ostatnia runda przed zamianą.
Potem wszystko stracimy.
I am the hunter!
Nie oszczędzajcie.
Mam kasę, jeśli ktoś potrzebuje.
Okej. Fajnie.
Zero, pancerz.
Przeładowuję.
Tam.
Chodź, ej, chodźcie C, chodźcie C. Go C, go C, go C.
Czero pancerz.
Zero, pancerz.
Czero pancerz.
Co?
Pancerz.
Pancerz!
Już fakt. Dobrze, już kupiłem, spokojnie.
Pancerz.
Znajdę ich.
Pancerz!
O, to świetne miejsce.
Let's, let's go, let's rush him.
Będzie bolało!
Już! O, o!
Ej!
<laughs> Przeskoczyłem!
Przeładowuję.
<laughs> Jest!
Przeładowuję.
A gdzie to się wszystko... Ostrożnie.
Nie. O, stamtąd, stamtąd i tu.
Uwaga, plecy jeden.
O nie.
Reyna zabita.
C. <laughs>
Klatka odpalona.
O, okej.
Przeładowuję.
Koniec żartu! Już po was!
Po nas? Chyba po... Chuj.
Został jeden wróg.
Ja idę na coś.
Nie mam już ładunków.
Został
To nie.
Kurwa!
jeden gracz.
Deli, nie, nie idź na C.
Cicho, cicho, cicho.
Aha.
Nie zdążę.
Nie mam już ładunków.
Ładnie.
dwanaście zero!
Ja, trochę mocno.
Zamiana stron. Punkt meczowy.
Boże!
Trochę mocno ich ubiliśmy.
How you doing?
I, jaką ja mam przewagę nad drugim od nas, teraz zauważyłem.
No.
Y, Shortego.
Dobra. To ja idę na B.
Shorty.
Shorty.
Już to widzę, jak zabijasz.
Deli, Deli, idź na B, nie na C.
Wiem, przecież się cofam, nie widzisz? Bo ja byłem pierwszy, ale nikt, żaden z nich nie chciał iść na B.
Nie. No ułomność.
Moje to ma być tam.
Pata wrodzono.
Pal się.
E, dwóch jest tu. Jeden z szeryfem jebany. Zabiłem.
Spike leży na C.
Kurwa.
Jeden jest na widzę chyba.
Został jeden wróg. Spike podłożony.
Szero ciśniesz. Z noża! Z noża go! O, ten typ nie umie się bawić.
Przeładowuję.
Koniec gry.
Spike rozbrojony.
Jej.
Obrońcy wygrywają.
Cieszcie się moją wielkodusznością.
Ez.
Ujawniam op.
Inaczej wasze rodziny byłyby następne.
To serio, to było łatwe.
Było zbyt łatwe.
Shorty i na koniec. Puf, puf.
Pokażcie mi tą tablicę, jaki ja mam średni wynik bitwy, oh my god.